O moje umiłowane dzieci, które dałem na krótki czas, jak to co niektórzy z was nazywają pustynią. To nie była, moje dziadki, pustynia. Jam był z wami. Jam dbał o wasze myślenie, o waszą pamięć, o waszą tęsknotę. To ja, dawca wody życia, dbałem, aby ta woda, która wypełniła wasze mieszkania, mieszkanie serc waszych, które jest ołtarzem waszym, które jest stołem dla mnie, abym z wami wieczerzał, moje dzieci. Ja sprawiłem, aby ta woda życia, którą wam dałem, nie zubożała was. Ja byłem z wami. Była potrzebna wam ta pustynia, abyście pojęli, jak wielkie dary zgotował Bóg tym, którzy Go miłują. Amen.
Niech się tak stanie, wyrocznia Pana.
Ja, matka wieczernika, oto łaska nieba was zgromadziła, oto wieczernik, oto osoba mojego Syna, a waszego Pana, tu i teraz i nie tylko. Moje umiłowane dzieci, jestem z wami. Również ja, Matka Słowa, pamiętajcie, jak wielki to dar. Nie zapominajcie nigdy, że nie ma wyższego daru ponad ten, kiedy Jezus, mój Syn, a wasz Pan, w namacalnym znaku spływa na oblicze ziemi i mówi do swojego ludu, w którym ma umiłowanie. Pierwej, nim wy znaleźliście umiłowanie w słowie, w mocy i w znakach Pana, On was umiłował, moje dziadki, i On was miłuje ponad własne życie, a zaświadczył to swoją krwią przenajświętszą na Golgocie. O moje dzieci, jak wielu zacnych mężów Bożych jest złączone w tej modlitwie razem z wami i na odwrót.
Oto stworzenie Boga żywego kaja się przed tronem Boga. Oto łaska jako w niebie, tak i na ziemi owocem się staje. Amen.
Niech się tak stanie, wyrocznia Pana.